Siema, siema, w tym odcinku wam pokażę, jak dostać się do dziury w murze. Jak się tepniecie na spawna, idziecie na lewo, przez most. Idziecie cały czas do góry, po schodach, do samej góry idziecie. Tutaj idziecie, no i idziecie na lewo, tutaj, skaczecie po murze. Tędy tutaj, o kurde, spadłem. Ale cofa. To jest wyjście? Tak, tak. I teraz się wspinacie tutaj do samej góry. A jak się dostaniecie tutaj na drzewo, skakujecie tutaj niżej, przechodzicie tędy i tutaj jest dziura w murze. No i tutaj schodzicie na dół, no i jesteście u NPC-ów na samym dole. No i to jest poradnik, jak dostać się do NPC-ów z jednego questa. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć.